Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka pięciu pytań o oczy. W tym filmie odpowiem na pięć najczęściej zadawanych pytań dotyczących roli atropiny w hamowaniu wady wzroku. Co to jest atropina? Kiedy stosujemy atropinę? Jak długo powinniśmy stosować atropinę? Kiedy należy zgłaszać się na wizyty kontrolne? Oraz co można zrobić, jeśli stosowanie atropiny nie przynosi efektu? To pięć najczęściej zadawanych pytań dotyczących atropiny. Co to jest atropina? Atropina to są krople, które pierwotnie stosowane były do rozszerzania źrenicy. Okazało się wtedy, że hamują one również skurcz oka konieczny do patrzenia z bliska. Biorąc pod uwagę, że wysnuto hipotezę o związku aktywności wzrokowej do bliży i rozwoju krótkowzroczności, postanowiono sprawdzić, czy atropina będzie skuteczna w takim wskazaniu. Duże badania kliniczne pokazały, że tak jest w istocie. Pomimo że brakuje oficjalnych zaleceń dotyczących stosowania atropiny, konsensus wynikający z dostępnych danych naukowych wskazuje, że atropinę należy rekomendować dzieciom w wieku od pięciu do czternastu lat, u których wada wzroku przekracza minus dwie dioptrie lub gdy udokumentowano progresję krótkowzroczności większą niż jedna dioptria na rok. Jak długo powinniśmy stosować atropinę? Badania kliniczne wskazują, że atropinę powinniśmy stosować przez minimum dwa lata. Jeśli w tym okresie nie zaobserwujemy progresji krótkowzroczności, możemy spróbować zaprzestać stosowania kropli. Kiedy powinniśmy przeprowadzać wizyty kontrolne? W przypadku leczenia krótkowzroczności powinniśmy kontrolować pacjentów po miesiącu leczenia, a następnie co pół roku. Należy też podkreślić, że zalecenia dotyczące kontroli mogą się różnić w zależności od konkretnego przypadku. Co jeśli atropina nie pomaga? Często pacjenci lub rodzice pacjentów pytają, co możemy zrobić w sytuacji, kiedy stosowanie atropiny w stężeniu zero przecinek zero jeden procent nie jest skuteczne. W takiej sytuacji możemy spróbować połączyć stosowanie atropiny ze specjalnymi okularami w technologii D I M S. Możemy także, zgodnie z wynikami badania LAMP, podwyższyć stężenie stosowanej atropiny do zero przecinek zero pięć procent. Dziękujemy serdecznie za uwagę i zapraszamy do obejrzenia kolejnych odcinków pięciu pytań o oczy.